W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przerobiłem zwykły wertykulator na prawie profesjonalny dosiewacz do trawy. Bazę całego projektu stanowi wertykulator spalinowy marki Einhell. Jest to standardowy, jakiś marketowy model sprzedawany praktycznie we wszystkich sklepach. Cały sens i zamysł na budowę tego urządzenia był taki, żeby nasiona były wciskane w ziemię w lekkie zagłębienia. Zazwyczaj do tej pory robiłem to w trochę inny sposób, czyli najpierw wykonywałem wertykulację, później zbierałem ten urobek i dopiero rzutowo rozsiewałem nasiona. Ale po ostatnim podsiewie zauważyłem, że bardzo dużo nasion leży na wierzchu i nie jest wciśnięta w te rowki po wertykulatorze. Zasada działania tego agregatu jest banalnie prosta. Czyli z przodu zamontowany jest wspomniany siewnik listwowy i tu jest wertykulator. Budowa tego agregatu, tego dosiewacza zajęła mi właściwie mniej niż godzinę. Najdłużej zeszło mi oczywiście z tymi płaskownikami, bo trzeba było je wygiąć tak, żeby złapać całą szerokość siewnika. Tutaj jest przewiercony plastik na wylot i tutaj tak samo w ramie przewierciłem jeden otwór, z drugiej strony dokładnie tak samo i tutaj jest kolejny otwór oraz taka śruba, która ma za zadanie właśnie utrzymywać cały agregat w górze, kiedy chce zawrócić. Jeżeli koła napędowe od siewnika się nie obracają, nie obraca się również ten wałek, który jest pod tą osłoną i nasiona nie wylatują. Siewnik kosztował chyba ze 120 zł. Tutaj jakaś sprężyna, która jest po prostu tutaj zahaczona. Tutaj też jest zahaczona. 10 zł. Miałem ją gdzieś w garażu. Płaskowniki też miałem gdzieś w garażu. Kilka śrubek, trochę farby powyginać. No i gotowe. Zasada działania tego agregatu jest dokładnie taka sama jak przykładowo w dosiewaczach Billy Goata, który kosztuje paręnaście ładnych tysięcy, a działa dokładnie w taki sam sposób, czyli najpierw jest siewnik i noża wertykulatora wciskają nasiona do gleby. Tak mi się akurat zdarzyło, że te wertykulatory marki Einhell mają szerokość chyba 45 cm i tak samo od nich można dostać Siewniki listwowe o tej samej szerokości, więc szerokość pracy tego siewnika jest dokładnie taka sama jak szerokość siewnika, szerokość wertykulatora. Zbudowałem ten agregat, można powiedzieć, późną jesienią w zeszłym roku, ale miałem okazję go przetestować jeszcze na małym kawałku mojego trawnika i muszę Wam powiedzieć, że efekty są bardzo zadowalające, ponieważ dużo nasion jest powciskanych w te rowki, które robią noże wertykulatora. Nie ma tak dużo nasion leżących na wierzchu jak po siewie rzutowym, więc myślę, że w takim długotrwałym użytkowaniu będzie się to urządzenie sprawowało. Niestety skończył się okres wegetacji w zeszłym roku i nie miałem okazji zobaczyć, jak kiełkują nasiona po tym urządzeniu, ale na pewno w przyszłości będę z niego korzystał i podzielę się z Wami rezultatami jego działania. Dlatego zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Wszystkiego zielonego!